Za blaskiem i przepychem Hollywood kryje się ciemniejsza, bardziej skandaliczna strona, którą rzadko widzi publiczność. Od sypiania z prawie każdym współpracownikiem po romanse z własnymi kierowcami, Hollywood miało jednych z najgorszych nimfomanów. Oto 17 osób, które przewyższyły wszystkie inne. Niektórzy z nich wciąż są aktywni, ale teraz potrafią ukrywać swoje romanse. Joan Crawford. Joan Crawford była znana nie tylko z talentu aktorskiego. Jej życie osobiste było legendarne. Plotki krążyły, że miała romanse z niezliczonymi męskimi współpracownikami, szefami studiów, a nawet kobietami, co wówczas było szokujące. Maszyna plotkarska nigdy z nią nie ustawała, a nie pomagało to, że była łączona z niektórymi z największych nazwisk Hollywood, jak Clark Gable i Spencer Tracy. Jednym z bardziej zaskakujących szeptów był jej rzekomy związek zarówno z Marilyn Monroe, jak i Gretą Garbo, co dodało paliwa etykiecie nimfomanki, którą media jej przykleiły. Małżeństwo Crawford z dyrektorem generalnym PepsiCo Alfredem Steele było postrzegane jako jej sposób na utrzymanie się w centrum uwagi. Ale pod tym całym blichtrem kryła się kobieta, która wiedziała, jak wykorzystać system i dostać to, czego chciała. Ava Gardner. Ava Gardner była hollywoodzką definicją seksbomby i nie ukrywała swojego zamiłowania do szalonych romansów i namiętnych związków. Jej trzy małżeństwa z Mickeyem Rooneyem, Artie Shawem i Frankiem Sinatrą były pełne dramatów i niewierności. Rooney był kiedyś tak przytłoczony popędem seksualnym Avy, że przyznał, iż nie nadążał, co doprowadziło do zakończenia ich małżeństwa po zaledwie jednym roku. A potem był słynny romans z hiszpańskim matadorem Luisem Miguelem Dominguinem. Prasa nazywała ją nimfomanką z powodu niekończącego się szeregu kochanków, ale Ava się tym nie przejmowała. Nawet słynnie zażartowała. Lubię moją whisky starą, a moich mężczyzn młodych, żyjąc bez przeprosin w sposób, który ugruntował jej pozycję jako legendy Hollywood. Lana Turner. Życie miłosne Lany Turner było niemal równie dramatyczne jak jej filmy. 7 małżeństw i niezliczone romanse przyniosły jej reputację osoby niezdolnej do opierania się romansom. Miała głośne związki z takimi mężczyznami jak Tyrone Power i Howard Hughes, ale to jej skandaliczny romans z gangsterem Johnem Stompanato naprawdę przyciągnął uwagę w tabloidach. Ich związek zakończył się dramatycznym i tragicznym zwrotem, gdy nastoletnia córka Lany, Cheryl Crane, zadźgała Stompanato na śmierć w 1958 rok. Media nie mogły się tym nasycić, a Lana była przedstawiana jako kobieta, której niebezpieczne romanse prowadziły do katastrofy. Przylgnęła do niej etykieta nimfomanki, ale Lana żyła na własnych zasadach, nawet jeśli wiązało się to z wieloma złamanymi sercami. Tallulah Bankhead. Tallulah Bankhead była odważna, głośna i nie bała się żyć dokładnie tak, jak chciała. Była otwarcie biseksualna, co w jej czasach było szokujące, i miała romanse zarówno z mężczyznami, jak i kobietami, od aktorów takich jak Gary Cooper po kobiety takie jak Billie Holiday. Tallulah była tak otwarta na temat swojego życia seksualnego, że stało się to częścią jej publicznego wizerunku. Twierdziła słynnie: ojciec ostrzegał mnie przed mężczyznami i alkoholem, ale nigdy nie wspomniał o kobietach i kokainie. I to nie były żarty.
Tallulah nie przepraszała za swój styl życia, a prasa nazwała ją nimfomanką z powodu jej dzikich zachowań. Ale dla niej to była tylko ona sama, wolna, dzika i żyjąca chwilą. Marilyn Monroe. Marilyn Monroe była ostatecznym symbolem seksu w Hollywood, ale jej życie prywatne nie było całkowicie pełne blasku. Media uwielbiały przedstawiać ją jako nimfomankę z powodu jej licznych znanych romansów, w tym małżeństw z Joe DiMaggio i Arthurem Millerem. Oczywiście, niesławne plotki o jej romansach z prezydentem Johnem F. Kennedym i jego bratem Robertem Kennedym podsycały plotki. To, czego publiczność nie widziała, to że osobiste zmagania Marilyn sięgały znacznie głębiej niż jej życie miłosne. Była emocjonalnie wrażliwa i nieustannie poszukiwała miłości oraz akceptacji. Jej tragiczna śmierć w 1962 roku w wieku zaledwie 36 lat pozostawiła więcej pytań niż odpowiedzi, ale Marilyn pozostaje jedną z najbardziej ikonicznych i niezrozumianych postaci Hollywood. Errol Flynn. Errol Flynn był oryginalnym złym chłopcem Hollywood. Znany z ról w filmach o piratach, takich jak Kapitan Blood i Przygody Robin Hooda, Flynn był równie znany z wybryków poza ekranem. Jego upodobanie do kobiet, często znacznie młodszych, było legendarne, a jego związki z czołowymi damami Hollywood tylko dodawały im renomę. Flynn kiedyś stanął przed dwoma oddzielnymi oskarżeniami o gwałt na nieletnich, choć został uniewinniony. Jego reputacja była tak dzika, że doprowadziła do powstania frazy "In like Flynn", opisującej jego umiejętność uwodzenia kobiet. Jego zły chłopiec persona nie tylko niszczyła jego własny wizerunek, często ciągnęła za sobą innych, utrwalając zbiorowy obraz ekscesów i pobłażliwości. Elizabeth Taylor. Elizabeth Taylor była kolejną gwiazdą, której życie miłosne przyciągało nagłówki. Była mężatką 8 razy z 7 mężczyznami, a media często nazywały ją nimfomanką z powodu jej nienasyconego apetytu na romanse. Jej romans z Richardem Burtonem, który rozpoczął się, gdy oboje byli jeszcze w związkach małżeńskich z innymi, był jednym z najbardziej niesławnych romansów w Hollywood. Ich związek był jak roller coaster, pełen namiętnych wybuchów i burzliwych pojednań, co tylko podsycało obsesję publiczności. Taylor nie przepraszała za swoje wybory, mówiąc kiedyś: nie żałuję niczego, co kiedykolwiek zrobiłam, co jasno pokazywało, że żyła pełnią życia, niezależnie od tego, co myśleli ludzie. Vivien Leigh. Vivien Leigh była kimś więcej niż tylko Scarlett O'Hara. Jej życie osobiste naznaczone było intensywnymi zmaganiami z problemami psychicznymi. Ludzie często nazywali ją nimfomanką z powodu romansów z aktorami, takimi jak Robert Taylor i Peter Finch, nawet gdy była żoną Laurence'a Oliviera. Ale jej prawdziwą walką było zmaganie się z zaburzeniem dwubiegunowym, które, jak wielu uważa, pogorszyło się po tym, jak poroniła w 1945 roku. W książce Reframing Vivien Leigh jest wspomniane, że podczas swojego życia cierpiała na kilka chorób przenoszonych drogą płciową, co przyczyniło się do jej skomplikowanej reputacji.
Uwodzicielska kariera Vivien maskowała życie pełne zawirowań, ale ona walczyła z godnością, pozostawiając po sobie dziedzictwo, które wykracza daleko poza skandale. David Duchovny. David Duchovny, znany z roli Foxa Muldera w Z Archiwum X, zaszokował świat, gdy w 2008 roku ujawnił, że jest uzależniony od seksu. Małżeństwo Duchownego z aktorką Teą Leoni zostało poddane intensywnej analizie, gdy pojawiły się plotki o zdradzie, co skłoniło go do podjęcia terapii. Chociaż próbowali uratować związek, ostatecznie para rozwiodła się w 2014 roku. Duchowny otwarcie mówił o swoich zmaganiach, przyznając, że jego uzależnienie nie dotyczyło jedynie przelotnych romansów. Był to głębszy problem, który wpływał na jego życie osobiste. Pomimo osobistych walk, jego kariera pozostała silna, zdobywając role w serialach takich jak Californication, gdzie ironicznie grał postać z podobnym problemem. Eric Bennett. Eric Bennett, piosenkarz R&B, który był niegdyś mężem Halle Berry, znalazł się w centrum medialnej burzy, gdy przyznał się do zdrady, rzekomo z powodu uzależnienia od seksu. Chociaż Bennett powiedział później, że nie wierzy, że naprawdę był uzależniony, poszukał pomocy w ośrodku odwykowym. Jego małżeństwo z Berry nie przetrwało skandalu, ale kariera Bennetta pozostała nienaruszona i kontynuował wydawanie muzyki. Jego drugie małżeństwo z Manuelą Testolini, byłą żoną Prince'a, pomogło mu otrząsnąć się z medialnego szumu, ale przez długi czas jego imię było synonimem skandalu. Nicole Narain. Modelka Playboy Nicole Narain trafiła na nagłówki gazet, gdy publicznie przyznała się do bycia uzależnioną od seksu. Uzależnienie Narain prowadziło do kompulsywnych zachowań, takich jak nadmierna masturbacja i ciągła potrzeba kontaktów seksualnych. W przeciwieństwie do niektórych celebrytów, otwarcie szukała pomocy i udała się na odwyk, aby uporać się ze swoimi problemami. Jej otwartość w kwestii swoich zmagań pomogła zwiększyć świadomość na temat uzależnienia od seksu jako prawdziwego schorzenia. Chociaż jej kariera modelki nie trwała długo, szczerość Narain dotycząca jej drogi zyskała szacunek za konfrontację z uzależnieniem. Michael Douglas. Michael Douglas, jedna z największych gwiazd Hollywood, zszokował fanów, gdy ujawnił w latach 90., że poddał się leczeniu z powodu uzależnienia od seksu. Jego reputacja uwodziciela go wyprzedzała, a jego pierwsze małżeństwo zakończyło się częściowo z powodu jego niewierności. Jednak Douglas znalazł stabilność w małżeństwie z Catherine Zetą-Jones, która wspierała go w publicznych wyzwaniach, w tym w walce z rakiem gardła. Od tego czasu wyjaśnił, że jego problemy nie dotyczyły tylko seksu. To była mieszanka osobistych zmagań, z którymi musiał się zmierzyć. Douglas nadal odnosi sukcesy w swojej karierze, udowadniając, że jego osobiste zmagania go nie zdefiniowały. Charlie Sheen. Reputacja Charliego Sheena jako niegrzecznego dziecka Hollywood jest legendarna. Jego historia spania z setkami kobiet, w tym gwiazdami filmów pornograficznych i eskortkami, stała się publiczną wiedzą na długo przed ujawnieniem diagnozy HIV w roku 2015. Pomimo świadomości swojej diagnozy, Sheen kontynuował hedonistyczny styl życia, co doprowadziło do szerokiej krytyki. Jego chaotyczne zachowanie i niekończące się skandale związane z narkotykami, seksem i dzikimi imprezami przyćmiły dużą część jego kariery aktorskiej. Nawet gdy jego życie osobiste wymykało się spod kontroli, Sheen pozostał dominującą postacią w branży rozrywkowej, co dowodzi, że kontrowersje zawsze mu towarzyszyły. Tiger Woods. W roku 2009 nieskazitelny wizerunek Tigera Woodsa został zniszczony, gdy na jaw wyszły jego liczne romanse. Gwiazda golfa, który był żonaty ze szwedzką modelką Elin Nordegren, przyznał się do uzależnienia od seksu i trafił na odwyk po ujawnieniu jego zdrad. Skandal kosztował go kontrakty reklamowe, zniszczył jego karierę i doprowadził do wysokiego, głośny rozwód. Chociaż Woods od tego czasu powrócił do sportu, wygrywając mistrzostwa w 2019 roku, incydent ten pozostaje ciemnym rozdziałem w jego życiu osobistym, pokazując, jak nawet najbardziej celebrowani sportowcy mogą upaść. Jesse James. Jesse James, najbardziej znany z małżeństwa z Sandrą Bullock, stał się łotrem tabloidów, gdy pojawiły się wiadomości, że zdradził ją z wieloma kobietami, w tym z Michelle Bombshell McGee. Skandal był ogromny, zwłaszcza biorąc pod uwagę ukochany status Bullock w Hollywood. I para szybko się rozwiodła. Podczas gdy wielu spekulowało, że James miał uzależnienie od seksu, nigdy publicznie nie szukał leczenia, a incydent prawie zniszczył jego publiczny wizerunek. Wycofał się z centrum uwagi, koncentrując się na pracy w świecie motocykli i motoryzacji. Jednak skandal na zawsze zmienił sposób, w jaki postrzegała go opinia publiczna. Pamela Anderson. Pamela Anderson nigdy nie wstydziła się mówić o swoim życiu seksualnym. Gwiazda Baywatch przyznała w wywiadach, że w młodości jej popęd seksualny był nie do opanowania. Miała głośne związki z gwiazdami rocka jak Tommy Lee i Kid Rock i często przyjmowała swój wizerunek symbolu seksu. Nawet jako starsza, Anderson zachowała swój zabawny stosunek do miłości i seksu, przyznając, że nadal lubi urozmaicać relacje z partnerami. Jej otwartość na temat swojej seksualności sprawiła, że stała się jedną z najczęściej dyskutowanych gwiazd, jeśli chodzi o libido. Ale beztroska postawa Anderson zawsze była kluczowym elementem jej osobowości. Angelina Jolie. Angelina Jolie od dawna jest znana ze swojego dzikiego i namiętnego życia miłosnego. Jej małżeństwo z Billy Bobem Thorntonem było słynne z intensywności. Para nosiła fiolki z krwią drugiej osoby i często dyskutowali o swoim życiu seksualnym w wywiadach. Chemia seksualna Jolie z jej partnerami zawsze była istotną częścią jej publicznego wizerunku. Byli kochankowie opowiadali o jej przygodowym charakterze, w tym o miłości do używania noży podczas gry wstępnej. Chociaż obecnie Jolie skupia się na pracy humanitarnej i wychowywaniu swoich dzieci, jej wcześniejsza reputacja namiętnej, dzikiej kochanki nadal się utrzymuje.